Zobaczcie, kochani, jaki cudny okaz mi się trafił. Płynie sobie tak dostojnie, tuż przy stawie. I nawet się nie boi. Przepiękny łabędź na polskiej wodzie. Bardzo dostojny. A tutaj płynie albo jego połówka. O, zobaczcie, nadpływa. Albo przyjaciel. Cudny. To jest ten z taką krzywą szyją. My już tutaj rozpoznajemy swoje łabędzie praktycznie. Witaj, mały. Witaj, mały. <laughs> Ależ będzie cudny film. Tak, i taki dostojny, proszę, z wykrzywioną szyją, płynie sobie, płynie. Mamy ciebie nagranego, cudowności. Więc dwa na polskiej wodzie.